Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i jedziemy dalej. Na samym początku pochwalę się, bo mamy już wymaksowanego żółwia, tak więc będziemy, jeżeli będzie taka możliwość, mogli go w końcu wypróbować. Co mnie bardzo cieszy, bo wiecie, że uwielbiam mojego żółwia. Fajnie się naprawdę śmiga. Tylko muszę sprawdzić tutaj, jakie ja mam możliwości przejazdów w tym momencie. Okej, dobra, to tu możemy jeździć. Ja jeszcze dobra, okej, to będziemy jeździć naszym Lotusem. Ach, ten Lotusik. Dobra, mamy Nitro Time 15 sekund, tak więc myślę, że powinno być bez problemu. Chyba że trasa jest naprawdę króciutka. Ale ktoś sobie odwalił fajne felgi. Takie żarówiaste zielone, spoko. Nie oceniam. No i co, wygramy oczywiście, nie? Ach, ale po prostu nie mogę się doczekać, aż żółwiem pojeżdżę. Powiem wam szczerze, że w multiplayerze pograłem żółwiem, ale problem jest taki... O, super, nie no, świetnie mi wyszło. Tak wyszło <laughs> idealnie. Żółwiem sobie pojeździłem w multiplayerze, ale jestem w silverze, więc <laughs> co z tego, że mam żółwia na przykład na randze 2000 prawie, jak jeżdżą tam kolesie, którzy mają samochód rangę na przykład prawie... O Jezu. Wiecie co? <laughs> To chyba nie jest dobry początek jakby mojego odcinku. Mają rangę około 3-3,5 tysiąca, no i ja mam niby to wygrać, nie? Biednym żółwiem, który i tak nieźle zasuwa. Może w brązie miałbym większe szanse, gdzie nie ma tego aż tak bardzo takiego wykokoszonego, nie ma poziomu, ale no niestety w silverze to ja naprawdę nie widzę innej możliwości. Już nie mówiąc o tym, że ja w brązie nawet widziałem gości, którzy mieli tam samochody po prawie 2000 i co? No i nic. No i musisz się z takimi ścigać. Ja nie wiem w ogóle, na jakiej zasadzie ten multiplayer wybiera przeciwników. No ale no co poradzę. I tak czasami wygrywam z dużo lepszymi. Mają na przykład, o właśnie, taki przykładowy samochód to Dodge Viper, którego mają.
Którego mają na prawie 3000 wykokszonego i ja mam się ścigać, prawda, samochodem, który ma ledwo 2000. No tak więc tak to jest. No nie no, powtórzymy to jeszcze raz, bo po prostu tragicznie mi coś poszło. Ale myślę, że nie będzie problemu, bo tym Lotusem bardzo fajnie się jeździ. Też dajcie znać, co sądzicie o audio. Troszeczkę innym programem nagrywam, w lepszej też jakości, więc powinno być w teorii lepiej. Może nie wiem, czy wy słyszeliście ogólnie, ale staram się redukować szum przy moich nagraniach. Problem jest taki, że są jakby... Jest dziwny wtedy dźwięk, a może tak, dziwnie mój głos brzmi wtedy i po prostu nie mam na to wpływu za mocno. Więc staram się teraz nagrywać tak, żeby jak najmniej redukować dźwięk, a raczej szum z dźwięku, bo wtedy mój głos jest najbardziej naturalny w nagraniach. Tak po prostu. Aha, spoko. Samochód musi być skasowany, bo czemu nie? Dobra. Ciśniemy. Chcę to wygrać. Na razie mi lepiej idzie niż ostatnio, więc są bardzo duże szanse na to. Okej, kogoś skasowałem, kogoś znowu skasowałem, spoko. Ogólnie to ja się obracałem, ale jak widać gra nie zarejestrowała w momencie, kiedy zdejmowałem gości, tak więc spoko. Mi to odpowiada. Chodziło o zdjęcie kolesiów i zdjąłem ich, tak więc... Wow, jak ja wolno jadę. Ale to przez to, że o ścianę zahaczyłem, choroba jasna. Co nie jest dobrym pomysłem. Wiem, że tutaj się normalnie w lewo zjeżdża, ale zawsze albo o tym zapominam, albo już jest po prostu za późno i nie mam na to wpływu za mocno. Żeby mnie tylko nikt nie wyprzedził pod koniec, bo to by było naprawdę smutne. No dobra, udało nam się. O, tam to później zbiorę. Więc myślę, że jest spoko. Lecimy następne tutaj trasy. Widzę, że na razie tylko już nasz Lotus wyrabia z rangą, a zobaczcie, jest 1669. Więc ja się obawiam, że może jeszcze jedna trasa, dwie trasy i jest koniec, jeśli chodzi o Lotusa. Bo on po prostu z rangą nie wydoli. No ale zobaczymy. No, miejmy nadzieję, że te rangi aż tak nie będą skakać. Ale coś przeczuwam, że tak będzie. Będę musiał zmienić znowu sezon, więc zaczyna się ten problem, który miałem na telefonie, czyli skaczę po sezonach, bo po prostu szukam jakichś tras, w których w ogóle mogę jeździć, nie?
Więc no, to jest problematyczne. No, tak jak wcześniej mówiłem we wcześniejszych odcinkach, ja lubię kończyć trasy. W sensie te duże sezony, tak? Te całe eventy jakby. A niestety przez takie przeszkody, jakby to powiedzieć, no nie jestem w stanie, pomimo że codziennie zbieram, robię daily events i inne rzeczy, wszystko staram się robić, gram w multiplayerze i tak dalej, żeby zbierać schematy i tak dalej. I powiem wam szczerze, że te konto już jest w tym momencie trochę już lepsze nawet niż na telefonie. Pomimo że na telefonie mam wyższy poziom, ale zauważyłem większe braki w samochodach, więc tak, no po prostu myślę, że te konto prowadzę po prostu lepiej niż na telefonie. Na telefonie powiem wam szczerze, że ja się w ogóle tak szczerze mówiąc za bardzo nie starałem, ani nie chciałem, inaczej. Ogólnie na telefonie pierwszy raz w ogóle zacząłem w tą grę grać, więc ja wiele tam błędów popełniłem i jestem tego pewien, że to jest wina tego, że na przykład stoję w sezonach. Jednakże, a jeszcze do tego, tak jak mówię, nigdy tam jakoś nie cisnąłem na wyniki czy coś w tym stylu. Dobra, mam 400 metrów drift i jedną beczkę, tak więc spoko. Więc wiecie, nie cisnąłem tam, żeby tam być jakiś pro czy coś w tym stylu. Tutaj bardziej się staram, ale to nie dlatego znowu, że chcę być pro, tak? Tylko nie chcę stanąć z karierą. No i też staram się jak najlepiej jeździć, no żebyście wy mieli co oglądać oczywiście. No żeby to, wiadomo, jakąś przyjemność sprawiało oglądanie mnie. Sorry, musiałem się skupić na chwilę, bo nie chciałem wypaść tutaj do wody, bo by było dosyć słabo. Ja miałem beczkę zrobić chyba i coś jeszcze, więc nic <laughs> nie zrobiłem. <laughs> Ale to tak jest, no niestety, jak się skupiam na pierwszym miejscu, ale możemy to szybko zrobić, to nie jest naprawdę... O, nawet jedną rzecz zrobiłem, czyli nie zrobiłem beczek z tego, co zauważyłem. Okej, spoko. To jest krótka trasa, tak więc myślę, że nie będzie jakiejś dużej straty, ale no powiem wam szczerze, że w ogóle wiecie co? Chyba jadę co innego kompletnie zauważyłem. Bo ranga jest 1721, tamto miało 1600 co z groszem, chyba. Tak więc... Czemu jadę tą trasę? Nie mam pojęcia. Chyba że ja coś źle zobaczyłem, no ale jadę ewidentnie inną trasę, więc... Spoko, no ale dobra, będziemy mieli szansę teraz dokończyć tą trasę. Jeżeli zrobię dwie beczki, tak? Bo tam pokazywało mi dwie beczki. Coś mi się kompletnie porąbało, nie wiem.
No więc przepraszam, coś mi się tutaj pomyliło. Dobra. Beczuszki. No nie, jedną zrobiłem. Fuck! Ja nie wiem, czy tu jest więcej możliwości. Nie wiem, jak długa jest ta trasa. No niedobrze, niedobrze, naprawdę, panowie i panie. O! No nie, no dokręciłem tą beczkę, a mi nie zaliczyło. Fuck! Nie muszę tutaj wygrywać, więc ja się nawet na tym nie skupiam. Skupiam się na tym, żeby te rampy <laughs> znaleźć, żeby zrobić te beczki zasrane. To już po prostu ile można, nie? Problem jest taki, że ja tu nie widzę rampy odpowiedniej. Wiecie co, spróbujemy tak. Okej. Specjalnie to zrobiłem, bo naprawdę nie wiem, czy tu są beczki, czy tu są te rampy do beczek do zrobienia, więc miejmy nadzieję. Tak sobie pomyślałem, że wykorzystam to. O, świetnie. Musiałem ciężarówkę skosić, no bo nie byłbym sobą. Tak sobie stała pięknie. Mówię, nie zależy mi teraz na pierwszym miejscu za mocno. Choć i tak jakoś tragicznie nie skończyłem. Skończyłem trzeci, więc spoko. Ale chciałem zrobić... A nie, no ja tutaj musiałem w ogóle wygrać. Ej, no powiem wam szczerze, nie wiem, albo jestem jakiś niewyspany, albo coś, ale po prostu nie ogarniam. Aha, dobra, okej, czyli to jest następna trasa. Dobra, zróbmy to w końcu, <laughs> bo muszę tutaj przydrifcić i dokończmy tamto jeszcze z wygraną i będzie gites. No niestety, troszeczkę mamy tutaj taki miszmasz powtórzeń, ale wiadomo, no, staram się jak najlepiej mogę. Nie zauważyłem, że po prostu gra automatycznie przesunęła mi na następną trasę, co nie było moją intencją kompletnie. No ale co poradzić. Dobra, kasujemy panów. Aha, to tego skasowałem mocno. Nie widzę, jak wyskakuje. Fuck. No właśnie to mnie wkurza, <laughs> że nie widzę, jak ja lecę. Tak, drifci sobie, ale nie przy mnie. Dobra, wiecie co? To mi przypomniało, że ja mam driftować. Ej, ja nie zrobię tego driftu. Błagam, nic nie mówcie, dobra? <laughs> Nie zabijajcie mnie, zapomniałem o drifcie. Dobra, dzięki temu, że tak schrzaniłem, będzie dłuższy odcinek, ok? Możemy się tak umówić, wybaczcie mi, bo... No co poradzę, no. No i oczywiście muszę obejrzeć reklamę, tak więc zaraz wracam do was.
Dobra, powiem wam tak. Nagrywam to już chyba z czwarty raz ten przejazd. Nie wiem, co się ze mną dzieje, ale nie mogę sobie poradzić po prostu z tym przejazdem. Ciągle coś się chrzanie i przez to przegrywam. Więc będę musiał... Powtarzam się chyba już czwarty raz na tej trasie, tak więc nie wiem, naprawdę jeszcze nigdy mi tak źle nie szło. Co śmieszniejsze, jeszcze dzisiaj jeździłem na multiplayerze i było całkiem w porządku, więc naprawdę nie wiem, co się dzieje i za to was przepraszam. W każdym razie mam tutaj do was taką małą prośbę, jakbyście mogli w komentarzach mi napisać, co sądzicie o jakości audio, które nagrywam, jeśli chodzi o na przykład mój głos. Z prostej przyczyny, ponieważ jakby to powiedzieć, staram się z odcinka na odcinek coraz lepiej nagrywać i coraz lepszej jakości nagrywać mój głos. Oczywiście, tak jak mówię, abstrahujmy już od tego, że mam do dupy głos, ale to już inna sprawa. Natomiast nie chcę pogarszać sprawy mojego głosu, tak, kiepskiej jakości nagraniem, tak więc no stąd to się wszystko bierze i dlatego się pytam szczerze naprawdę, co sądzicie? Czy lepiej się słucha mojego bełkotania, czy gorzej w porównaniu do innych odcinków? Jeżeli nie pamiętacie, jak w innych odcinkach jakość wyglądała, to możecie obejrzeć sobie jak najbardziej na kanale wcześniejsze odcinki i porównać po prostu, czy ta jakość jest lepsza, czy gorsza, bo tak jak mówiłem, zmieniłem teraz program do nagrywania. Wcześniej nagrywałem w ogóle w mono, nie wiem, czy zauważyliście, teraz nagrywam w stereo, w lepszym bitrate'cie, tak więc powinno być lepiej. Dobra, jedziemy dalej. Nareszcie przejechałem, zobaczcie, ile mam paliwa. To tylko i wyłącznie znaczy to, że po prostu parę razy musiałem przejeżdżać tą trasę, ale się w końcu udało. Dobra, mamy też, możemy przejechać tą trasę, bo mamy na zielono samochód. Dwa shockwave'y. Myślę, że powinno być spoko, bo ja zazwyczaj lubię robić shockwave'y i to nie tylko dwa razy, tak więc no zobaczymy, jak to wyjdzie. No ja... Dobra, nagrywam ten przejazd czwarty raz już. Tak, czwarty raz. I jestem załamany, naprawdę nie wiem, co się ze mną dzieje. Ludzie, pomóżcie mi po prostu, bo ja nie wiem jak tutaj dalej jechać. Popełniam tak głupie błędy, że po prostu aż mi wstyd i dlatego nie pokazuję tego, jak po prostu zlamiłem tutaj nieraz.
Nie wiem, co się ze mną dzieje. Naprawdę, ludzie, po prostu masakra jakaś. I jeżeli się urwał jakiś wątek, który prowadziłem wcześniej, no to muszę was przeprosić, ale no niestety ja nie jestem w stanie teraz sprawdzić, o czym ja mówiłem we wcześniejszym nagraniu. Tak więc tak to wygląda. Niestety, ale teraz przynajmniej przejechałem tą trasę na pierwszym miejscu. Jestem już zmęczony. <laughs> Jestem już po prostu zmęczony tą trasą. I powiem wam tak, wy tego nie widzicie na nagraniu, ale ja już nagrywam 26 minut, gdzie normalnie 15 nagrywam, dlatego jeszcze jedną dodam. Jeszcze jeden przejazd dodam. Trudno. Ale po prostu, no nie wiem, naprawdę nie wiem, co się ze mną dzieje. Chyba się starzeję. <laughs> 26 minut nagrania, z czego okolica 10 to jest po prostu do wyrzucenia. To się nazywa dobre nagranie odcinka, nie ma co. Dobra, teraz się skupiam. Wiecie co, nie spojrzałem, jakie mamy achievementy do zrobienia. Tak więc myślę, że jest grubo. Dobra. Na razie jestem trzeci i nie pojechałem przez tankowiec, więc jest świetnie po prostu. Muszę teraz naprawdę mocno cisnąć, żeby wyprzedzić tamtego, co przejechał przez ten tankowiec, bo wiem, że chyba tankowiec to jest skrót, którego nie wziąłem oczywiście, bo po co, nie? No okej, dobra, to pykło. Choć ledwo, powiem wam szczerze, ale jakbym miał wolniejszy samochód, to bym na pewno tego nie wylądował. <sighs> Tak więc tak. Świetnie, że pierwszy jest przede mną. Ja nie wiem, ile jeszcze mi trasy zostało. I też wiem, że chyba tam jak się skręca, to jest też skrót. Tak więc nie robię w ogóle skrótów. Jestem praktycznie na wymaganej randze i po prostu jest świetnie. Jak ja to wygram, to będzie naprawdę grubo. Bo oni mają samochody dużo szybsze od mojego. To już czuję na pewno. Dlatego muszę naprawdę mocno cisnąć, żeby ten i się skupiać, więc ja teraz mało mówię, ale wierzcie mi, że lepiej, żebym mało mówił w tym momencie. Dobra, zrobiliśmy tą trasę na pomarańczowym. Myślę, że naprawdę fajny przejazd na sam koniec, bo na pomarańczowym każdy wie, że naprawdę łatwo nie jest przejechać. Tak więc jestem po prostu mocno zmęczony już tym wszystkim, bo naprawdę jeździłem kilka tras w kółko, ale mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Ja ze swojej strony dziękuję i do następnego. Trzymajcie się, hej!